Tak, witajcie w odcinku kolejnym Vlogestera na moim kanale. Przepraszam, że nie było w czwartek Vlogestera, ale nie miałem pomysłu na nagrywanie Vlogesterów, więc dzisiaj nagram trochę dłuższy odcinek, minimalnie, bo minimalnie, ale nagram. No więc, pokażę wam jeszcze, co odkryłem w Trains, symulatorze pociągu. Ciekawą funkcję, która umożliwia nam, umożliwia graczom, no, graczom umożliwia archiwizowanie modów. Tak. Zaraz wam to pokażę. Zaraz wam to pokażę. Więc przejdźmy do meritum. Mamy nasz ekran, starto, ekran Content Managera. Yy, mody instalujemy właśnie przez ten programik wewnętrzny. I tak, co robimy? Zaznaczym, zaznaczamy yy, mody, które na przykład chcemy zarchiwizować. Swoją drogą mam tutaj trochę ich. I patrzcie, robimy tak, dodajemy siedem. W zależności od tego, jak chcemy, żeby się nazywała paczka. I patrzcie, nam się robi taki pasek postępu. O, tak. Jak ten, przepraszam, jak się ten cały pasek zapełni na niebiesko, to znaczy, że już jest gotowe. Ola, słuchaj, tutaj jeszcze chcę ci powiedzieć wiadomość własną. Ja jestem facet honorowy, tak. Bardzo honorowy jestem. Tak, jestem bardzo honorowym mężczyzną. I dla mnie y, najważniejsza, zale- najważniejsza zaleta takiego, że jestem honorowy, to to, że nie dam nigdy kobiety skrzywdzić. Tak. Mężczyzna honorowy właśnie tak postępuje. Yy, szanuje kobiety i nie pozwoli, żeby jakiejkolwiek kobiecie stała się krzywda. Tak. I szczerze mówiąc, jestem bardzo w tobie zakochany, Paula. Tak bardzo, bardzo, bardzo. Bardzo jestem w tobie zakochany, Paulunia. Tak bardzo, naprawdę bardzo. I pasujemy do siebie. Tak, mamy te same Te same zainteresowania, pasje. Tak, ja kręcę filmy, ty kręcisz filmy, ja, nagry- ja gram w gry, ja lubię podróże. Do tego jestem też marzycielem. O, ktoś dzwoni. No witajcie w kolejnym vlogesterze na moim kanale, kanale YouTube. Tak, w kolejnym vlogesterze. No więc, przepraszam, że nie było wczoraj vlogestera, ale tworzyłem historyjkę z uniwersum, dwóch uniwersów. Tak, z Fallouta i Nowej Szkoły Króla. Audiobook tworzyłem przy użyciu czatu G P T, że postacie z Nowej Szkoły Króla, czyli Malina i Kuzko oraz Chicha, trafili do świata Fallouta. I nim zakończyłem tworzyć taką historyjkę, już był czas, że trzeba się położyć spać. Tak. No więc szczerze wam powiem, że audiobook mi wyszedł świetnie. A co do mojego nosa, mam taki nos dlatego, że po prostu przez sen, yy, gdy spałem, drapałem się, podrapałem się kołdrą. Tak, suwakiem od kołdry plastikowym się podrapałem. I niestety yy, muszę to nasmarować. No więc yy, yy, mama posłała do szpitala do mojego wujka i powiedziała, że po drodze podjedzie mi jakiś krem Nivea kupi, żebym to posmarował. No to miłego, miłego. Pamiętajcie, że i niech Glampaula pamięta, że bardzo na nią wyczekuję. Jestem w niej bardzo zakochany, w Glampauli bardzo. No to do... No to niedługo kolejny odcinek Vlogestera.